Podczas naszej dziesięciodniowej wyprawy w polskie góry postanowiliśmy jako typowa polska rodzina dwa plus dwa sprawdzić, ile faktycznie kosztuje taka przygoda. Zwiedziliśmy Góry Izerskie oraz Karkonosze, a także między innymi takie miasta jak Świeradów Zdrój, Karpacz, Jelenia Góra, Wałbrzych czy Wrocław. Codziennie staraliśmy się maksymalnie wykorzystać czas, wędrując po szlakach, zwiedzając lokalne atrakcje, smakując regionalnych potraw i odpoczywając w urokliwych górskich obiektach. Każdego dnia zapisywaliśmy wszystkie nasze wydatki na noclegi, bilety wstępu, wyżywienie oraz drobne zakupy, aby po dziesięciu dniach zobaczyć, ile takie rodzinne wakacje w górach naprawdę kosztują. A może warto było pojechać za granicę na all inclusive? Wakacje rozpoczynamy w Świeradowie Zdroju. Świeradów Zdrój to urokliwe miasteczko w sercu Gór Izerskich, które łączy w sobie bogactwo natury i tradycji. To idealne miejsce na wypoczynek, zarówno aktywny, jak i relaksacyjny. Znajdziesz tu nie tylko malownicze szlaki piesze i rowerowe, ale także słynne wody lecznicze, które od wieków przyciągają kuracjuszy. Spokojna atmosfera, świeże górskie powietrze i liczne atrakcje sprawiają, że Świeradów Zdrój to prawdziwa perła Dolnego Śląska. Jednak zanim dojedziemy do docelowej miejscowości, warto odwiedzić przygraniczny polski Zgorzelec i niemiecki Görlitz. Zgorzelec i Görlitz to miasta, które dzieli tylko rzeka, ale łączy niezwykła historia i wyjątkowa atmosfera. Zgorzelec po polskiej stronie dynamicznie się rozwija, zachowując jednocześnie swój przygraniczny charakter i gościnność. Görlitz po stronie niemieckiej to prawdziwa perełka architektury z ponad czterema tysiącami zabytkowych budynków, które przetrwały wieki w niemal nienaruszonym stanie. Razem tworzą jedno miasto o dwóch duszach, gdzie spotykają się różne kultury, języki i tradycje. Spacerując ulicami Zgorzelca i Görlitz można poczuć, jak granice znikają, a historia i współczesność splatają się w harmonijną całość. Po krótkim dwugodzinnym spacerze jedziemy już bezpośrednio do Świeradowa Zdroju. Pora rozruszać nasze nogi, zdobywając pierwszy szczyt. Naszą wyprawę rozpoczynamy w Świeradowie Zdroju, gdzie wsiadamy do kolei gondolowej, która w jedenaście minut zabierze nas na Stóg Izerski na wysokość tysiąc sto siedem metrów nad poziomem morza. Już sama podróż gondolą dostarcza niesamowitych widoków na okoliczne góry i lasy, a po dotarciu na górną stację mamy okazję chwilę odpocząć i nacieszyć się panoramą. Ze Stogu Izerskiego kierujemy się na szlak prowadzący na Smrek na wysokość tysiąc sto dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza. Trasa wiedzie przez górskie ścieżki, które stopniowo zbliżają nas do granicy polsko-czeskiej.
Wędrówka ta, choć niezbyt długa, bo tylko trzykilometrowa, jest pełna malowniczych widoków i daje możliwość pełnego zanurzenia się w ciszy i spokoju Gór Izerskich. Po przekroczeniu granicy na Smrku czeka na nas platforma widokowa, z której rozpościera się zapierająca dech w piersiach panorama na czeską i polską stronę gór. Widok z tego miejsca to nagroda za wysiłek włożony w zdobycie szczytu. Możemy podziwiać rozległe połacie lasów, liczne szczyty oraz doliny, które wyglądają szczególnie urokliwie przy dobrej pogodzie. Ta krótka, ale pełna wrażeń wyprawa łączy w sobie piękno przyrody, przygodę i możliwość poznania dwóch krajów w jednym dniu. Smrek to idealny cel dla każdego, kto pragnie odkryć uroki Gór Izerskich i poczuć prawdziwą wolność w górach. Zaraz po powrotnym zjeździe koleją gondolową ze Stogu Izerskiego warto skorzystać z toru saneczkowego, który dostarcza świetnej zabawy i emocji. Tor znajduje się przy dolnej stacji kolei gondolowej, tuż obok centrum miasta, co sprawia, że jest idealnie położony dla turystów. Ma długość dziewięćset metrów, a zjazd nim trwa około dwóch minut, pełnych zakrętów i pętli, które zapewniają wyjątkowe wrażenia. To doskonała okazja, by zakończyć dzień w górach pełnym wrażeń i adrenaliny. Po powrocie z gór warto odwiedzić Czarci Młyn w Świeradowie Zdroju. To miejsce, które przenosi nas w czasie do dziewiętnastego wieku. Choć młyn wodny już nie działa, wciąż zachwyca swoją autentyczną atmosferą i zachowanym wyposażeniem. Zwiedzający mogą dowiedzieć się, jak dawniej mielono ziarno i jak wyglądało życie młynarzy. Szczególną atrakcją jest piekarnia, gdzie można spróbować tradycyjnie wypiekanego chleba na zakwasie. Czarci Młyn to doskonałe miejsce, by po dniu spędzonym w górach zrelaksować się i poznać kawałek lokalnej historii. iqlandia w Liberku to niezwykle fascynujące centrum nauki, które oferuje szeroki zakres tematów edukacyjnych. Można tam odkrywać tajemnice fizyki, chemii, biologii, astronomii, a także nowoczesnych technologii. Interaktywne eksponaty pozwalają na eksperymentowanie i naukę poprzez zabawę, a każdy dział jest starannie opisany w języku polskim. Dodatkowo wizyty w planetarium oferują możliwość korzystania z lektora w języku polskim przez słuchawki, co pozwala na głębsze zrozumienie zagadnień związanych z kosmosem i astronomią. Dzięki temu każdy odwiedzający może zyskać wiedzę na temat różnorodnych dziedzin nauki w przystępny i angażujący sposób. Po dniu pełnym nauki i zabawy warto zatrzymać się w jednej z czeskich restauracji na obiad. W okolicach Liberca można spróbować tradycyjnych czeskich potraw, takich jak gulasz wołowy z knedlikami, smażony ser czy różnorodne zupy. To doskonała okazja, aby połączyć edukacyjną wizytę w iQlandii z kulinarną przygodą i pełnym doświadczeniem czeskiej kultury.
Następnego dnia naszej przygody w górach wyruszyliśmy na podbój kolejnego szczytu Wysokiej Kopy, który jest częścią korony Gór Polskich. Naszą podróż rozpoczęliśmy od Rozdroża Izerskiego, gdzie znaleźliśmy darmowy parking, co było wygodnym rozwiązaniem przed rozpoczęciem wędrówki. Szlak prowadzący na Wysoką Kopę okazał się niezwykle urokliwy i mało uczęszczany, co pozwoliło nam cieszyć się ciszą i spokojem otaczającej przyrody. Po drodze natrafiliśmy na kilka interesujących miejsc. Najpierw minęliśmy dawną wartownię oraz magazyn materiałów wybuchowych, które służyły niegdyś pobliskiej kopalni kwarcu Stanisław. Te historyczne pozostałości dodawały tajemniczości naszej trasie i pozwalały poczuć atmosferę minionych lat. Kontynuując wędrówkę, dotarliśmy do wspomnianej, opuszczonej kopalni kwarcu Stanisław, której pozostałości zachowały się do dziś. Kopalnia kwarcu Stanisław to jedno z najwyżej położonych miejsc wydobywczych w Polsce, usytuowane na wysokości około tysiąc pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza w Górach Izerskich, niedaleko miejscowości Szklarska Poręba. Działała od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku aż do dwa tysiące pierwszego roku. Była to największa w Polsce kopalnia odkrywkowa kwarcu, surowca wykorzystywanego między innymi w przemyśle szklarskim i ceramicznym. Po zamknięciu kopalni teren ten stał się popularnym miejscem turystycznym, oferującym przepiękne widoki na okoliczne góry i doliny. Ruiny kopalni oraz surowe, kamieniste krajobrazy przyciągają miłośników górskich wędrówek i fotografów, tworząc wyjątkowy klimat tego miejsca. Sam szczyt Wysokiej Kopy okazał się znakomitą nagrodą za wysiłek, oferując zapierające dech w piersiach widoki na otaczające góry i doliny. Cały dzień dostarczył nam nie tylko wspaniałych widoków, ale także cennych wspomnień związanych z odkrywaniem mniej znanych zakątków naszej ojczyzny. Po udanej wyprawie górskiej postanowiliśmy odwiedzić Skywalk w Świeradowie Zdroju, co okazało się doskonałym pomysłem na zakończenie dnia. Ten niezwykły taras widokowy umiejscowiony na wysokości sześćdziesięciu dwóch metrów oferuje spektakularne widoki na Góry Izerskie i okoliczne lasy. Skywalk to najdłuższa w Polsce i jedna z najdłuższych w Europie ścieżek w koronach drzew, która prowadzi na sam szczyt konstrukcji, skąd rozciąga się panoramiczny widok na cały region. Spacer po tej kładce to nie tylko doznanie wizualne, ale też świetna przygoda. Konstrukcja została wyposażona w szklane platformy oraz sieci, po których można się przechadzać, co dodaje wrażeń wysokościowych i sprawia, że cała wizyta jest jeszcze bardziej emocjonująca. Na końcu ścieżki czeka dodatkowa atrakcja, zjeżdżalnia, która pozwala w szybki i zabawny sposób wrócić na ziemię. To miejsce, które doskonale łączy naturę z nowoczesną architekturą i jest idealnym punktem na zakończenie dnia pełnego górskich przygód.
Kolejnym etapem naszej wycieczki były trzy dni spędzone w Karpaczu. Zanim jednak dotrzemy do miejsca noclegowego, postanowiliśmy zrobić przystanek w Jeleniej Górze, aby rozpocząć dzień od relaksu w termach cieplickich. Termy Cieplickie to kompleks basenów termalnych, który oferuje zarówno relaks, jak i zabawę. Woda termalna, bogata w minerały, ma właściwości lecznicze i działa kojąco na ciało, co czyni to miejsce idealnym do odprężenia po intensywnym zwiedzaniu gór. Kompleks oferuje różnorodne baseny, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, z hydromasażami, gejzerami i rwącą rzeką. Dla osób szukających dodatkowych atrakcji dostępne są zjeżdżalnie, a dla tych pragnących relaksu strefa saun. Po relaksującym poranku w termach cieplickich ruszyliśmy do kolejnej atrakcji w Jeleniej Górze Time Gates. To interaktywne centrum, które przenosi odwiedzających w podróż przez czas i przestrzeń, oferując unikalne doświadczenia edukacyjne i rozrywkowe. Zdecydowaliśmy się na trasę historyczną, która zabrała nas w fascynującą podróż przez dzieje Karkonoszy. Poznaliśmy legendy, które przez wieki kształtowały ten region oraz historię dawnych mieszkańców tych gór, od średniowiecznych poszukiwaczy skarbów po tajemniczych Walończyków. Następnie wybraliśmy trasę naukową, która okazała się prawdziwym hitem, nie tylko dla dzieci. Największą atrakcją były wybuchowe eksperymenty z ciekłym azotem, które zrobiły na nas ogromne wrażenie. Pokazy naukowe w Time Gates są pełne efektownych demonstracji i zabawnych anegdot, dzięki czemu nauka staje się naprawdę wciągająca i emocjonująca. To była świetna okazja, by połączyć zabawę z nauką i dowiedzieć się czegoś nowego w nietuzinkowy sposób. Późnym popołudniem postanowiliśmy sprawdzić nasze umiejętności w escape roomie King of the Lock. To miejsce okazało się świetnym wyborem na zakończenie dnia pełnego wrażeń. Escape Room King of the Lock to interaktywna gra, w której uczestnicy muszą rozwiązywać zagadki i łamigłówki, aby otworzyć sejf. To również doskonała atrakcja dla dzieci, ponieważ otwarcie sejfu wymaga ścisłej współpracy całego zespołu. Każdy miał okazję przyczynić się do rozwiązania zagadek, co sprawiło, że wszyscy świetnie się bawiliśmy. Dzieci szczególnie cieszyły się z możliwości wspólnego działania i odkrywania kolejnych wskazówek, które prowadziły nas do finału gry. Dzień zakończyliśmy przyjazdem do Karpacza, malowniczo położonego miasta u stóp Śnieżki, najwyższego szczytu Karkonoszy. Pierwszy dzień w Karpaczu rozpoczęliśmy od tego, co oczywiste, wędrówki na Śnieżkę. Zdecydowaliśmy się na pieszą trasę, rezygnując z kolejki gondolowej, aby w pełni doświadczyć uroków gór.
Nasza wędrówka prowadziła przez malownicze Krucze Skały, Skalny Stół, Sowią Przełęcz oraz Czarną Kopę. Trasa, którą wybraliśmy, biegnie wzdłuż granicy z Czechami, oferując niezwykłe widoki na oba kraje. Panorama, którą mieliśmy okazję podziwiać, była naprawdę imponująca, o wiele ciekawsza i bardziej zróżnicowana niż ta, którą oferuje tradycyjna trasa na Śnieżkę. Każdy kolejny odcinek szlaku odkrywał przed nami nowe, zapierające dech w piersiach krajobrazy, od surowych, skalistych formacji po szerokie doliny i głębokie lasy. To była wędrówka, która pozwoliła nam naprawdę poczuć bliskość natury i cieszyć się każdą chwilą spędzoną w górach. Podczas naszej wędrówki zbierające się chmury zaczęły tworzyć na niebie dramatyczne obrazy, które dodawały niesamowitego klimatu całej wyprawie. Na szczęście, mimo groźnego wyglądu, obyło się bez opadów deszczu. Te chmury przetaczające się nad górami sprawiły, że widoki stały się jeszcze bardziej niezwykłe i tajemnicze. Gra świateł i cieni na skalistych szczytach oraz widok mgły unoszącej się nad dolinami tworzyły niezapomniany spektakl, który uczynił naszą wyprawę wyjątkową. Po sześciu godzinach intensywnej wędrówki udało nam się zdobyć Śnieżkę. Było to niesamowite uczucie stanąć na szczycie, wiedząc, że pokonaliśmy jedną z najbardziej wymagających tras w Karkonoszach. Po krótkim odpoczynku na górze czekało nas już tylko zejście, które zajęło kolejne cztery godziny. Łącznie przeszliśmy około dwadzieścia trzy kilometry, co sprawiło, że była to najdłuższa trasa, jaką dotychczas pokonaliśmy w górach. Mimo zmęczenia, każdy krok wart był wysiłku, a satysfakcja z osiągnięcia celu i przepiękne widoki, które towarzyszyły nam przez całą drogę, pozostaną z nami na długo. Po wyczerpującym dniu zdobywania Śnieżki postanowiliśmy, że kolejny dzień poświęcimy na odpoczynek. Ten dzień pozwolił nam na regenerację sił i delektowanie się lokalnymi smakami, a także na spokojne odkrywanie uroku Karpacza w bardziej relaksującym tempie. Kolejne dwa dni spędziliśmy w Wałbrzychu, ale zanim dotarliśmy do tego urokliwego miasta, zatrzymaliśmy się w Kamiennej Górze, gdzie odwiedziliśmy niezwykłe miejsce – projekt Arado. Projekt Arado to tajemnicze i historycznie znaczące miejsce znajdujące się w Kamiennej Górze. Było to jedno z wielu projektów związanych z niemieckim przemysłem wojskowym podczas drugiej wojny światowej. Projekt Arado to zespół podziemnych kompleksów i bunkrów, które miały służyć jako tajne laboratoria i fabryki do produkcji zaawansowanych technologii i broni. Obiekt łączy w sobie tajemnice historyczne i nowoczesne technologie, a jednym z jego głównych tematów jest Złoty Pociąg, legenda o ukrytym przez Niemców składzie pełnym skarbów, który miał być zakopany w okolicznych górach. W miejscu tym można dowiedzieć się o historycznych działaniach niemieckiego przemysłu zbrojeniowego, który w czasie wojny skupiał się na rozwijaniu nowoczesnych technologii wojskowych.
W ramach projektu Arado powstały między innymi plany budowy innowacyjnych samolotów i innych urządzeń militarnych. Zwiedzający mogą zapoznać się z różnymi aspektami pracy nad tymi technologiami, jak również z realiami życia codziennego w warunkach wojennej tajemnicy. Kolejną atrakcją, którą odwiedziliśmy, jest kopalnia węgla kamiennego w Wałbrzychu. Kopalnia działająca od dziewiętnastego wieku aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku była jednym z kluczowych ośrodków przemysłowych regionu. Niestety podczas swojej działalności miała również tragiczne momenty, w wyniku których zginęło około stu górników. Zwiedzanie kopalni z byłym górnikiem, który pracował tam przez wiele lat, oferuje unikalną perspektywę i bezcenną wiedzę o codziennej pracy w tym trudnym środowisku, której nie przekazałby żaden inny przewodnik. Na terenie kopalni znajduje się także niewielka wieża widokowa, z której można podziwiać piękne widoki na okoliczne tereny, oferując chwilę wytchnienia i możliwość refleksji po fascynującej, ale intensywnej wizycie. W drugim i ostatnim dniu naszej wizyty w Wałbrzychu zwiedziliśmy imponujący Zamek Książ. Ten majestatyczny zamek, trzeci co do wielkości w Polsce, położony jest na malowniczym wzgórzu i oferuje fascynującą podróż przez historię i architekturę. Warto zwiedzić nie tylko same wnętrza zamku, ale także jego piękne tarasy, które zapewniają zapierające dech w piersiach widoki na okoliczne tereny. Dodatkowo podziemne korytarze i bunkry zamku związane z tajemnicami drugiej wojny światowej nawiązują do legendy o złotym pociągu, który rzekomo miał ukrywać skarby w okolicznych podziemiach. To niezwykłe połączenie historii, architektury i tajemnic czyni wizytę w Zamku Książ niezapomnianym doświadczeniem. Ostatnie dwa noclegi spędziliśmy we Wrocławiu, gdzie późne popołudnie poświęciliśmy na zwiedzanie urokliwego Starego Miasta. Następnego dnia rozpoczęliśmy naszą przygodę od nietypowej zabawy, czyli poszukiwania krasnali, która jest jedną z najpopularniejszych atrakcji Wrocławia. Wyposażeni w mapę krasnali zakupioną w Centrum Informacji Turystycznej, ruszyliśmy na poszukiwania tych uroczych figurek. Niektóre z nich były łatwe do zauważenia, podczas gdy inne były sprytnie schowane w mniej oczywistych miejscach. Ta zabawa dostarczyła dzieciom mnóstwa radości i była świetną okazją do nauki orientacji w terenie, a także do odkrywania mniej znanych zakątków miasta. Następnie odwiedziliśmy Hydropolis, nowoczesne centrum nauki poświęcone wodzie, które jest jednym z najciekawszych miejsc we Wrocławiu.
Hydropolis znajduje się w zabytkowym budynku dziewiętnastowiecznego wodociągu i oferuje interaktywne wystawy oraz multimedialne prezentacje na temat wody w różnych aspektach. Od jej roli w przyrodzie, przez technologie związane z wodą, aż po jej znaczenie w życiu codziennym. Zwiedzający mogą poznać cykl wodny, eksperymentować z różnymi właściwościami wody oraz odkrywać jej wpływ na środowisko i społeczeństwo. To niezwykle pouczające i angażujące miejsce, które w przystępny sposób przybliża skomplikowane zagadnienia związane z tym życiodajnym żywiołem. Jeśli wieczór we Wrocławiu, to koniecznie trzeba spędzić go na pergoli. Pergola to nowoczesne, przestrzenne miejsce zlokalizowane przy hali stulecia, które oferuje wyjątkowe atrakcje dla każdego. Centralnym punktem pergoli jest multimedialna fontanna, która każdego wieczoru zachwyca spektakularnym pokazem świetlnym i wodnym. W połączeniu z muzyką efekty wizualne tworzą niezapomniane widowisko. To idealne miejsce na relaksujący wieczór i cieszenie się wrocławską atmosferą. Ostatni dzień naszej podróży spędziliśmy w Aquaparku Wrocław, gdzie relaksowaliśmy się i bawiliśmy przez większość dnia. Ten nowoczesny kompleks wodny oferuje mnóstwo atrakcji, w tym rozbudowany kompleks basenów, zjeżdżalnie wodne, sauny oraz strefę spa. Dzieci mogą korzystać z różnych atrakcji wodnych oraz zjeżdżać na zjeżdżalniach, co dostarcza im mnóstwa frajdy. Dorośli mogą się odprężyć w strefie wellness lub również na zjeżdżalniach. Aquapark Wrocław to doskonałe miejsce na relaks i zabawę dla całej rodziny, a jego bogata oferta sprawia, że można tam spędzić cały dzień, ciesząc się wodnym szaleństwem i odprężeniem. Pora na krótkie podsumowanie naszych wydatków na wakacjach. Na noclegi przeznaczyliśmy około trzech tysięcy trzystu złotych. Miejsc noclegowych szukaliśmy na Bookingu. Pod uwagę braliśmy te, które mają średnią notę powyżej ośmiu. Na bilety wstępu na różne atrakcje turystyczne wydaliśmy niecałe dwa tysiące pięćset złotych. Natomiast za jedzenie zapłaciliśmy niecałe dwa tysiące złotych. Do tych wydatków należy jeszcze doliczyć około dwieście złotych na benzynę, gdyż poruszaliśmy się samochodem. Razem za wakacje w górach zapłaciliśmy blisko osiem tysięcy złotych. Za te pieniądze nie znaleźlibyśmy wycieczki all inclusive za granicą, która mogłaby dostarczyć nam tylu wrażeń i bliskości natury. Jeśli więc ktoś szuka pomysłu na rodzinne wakacje w Polsce, nasza wyprawa może być świetnym źródłem inspiracji i praktycznych wskazówek, jak zorganizować takie wakacje na własną rękę.